Dzień dobry moi kochani Państwo, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie pik z ikoną, aczkolwiek wreszcie można coś zrobić z tym pikiem z ikoną, żeby był on ciekawszy. Mianowicie dzisiaj można powiedzieć, że powrócę do swoich korzeni. Koło fortuny zadecyduje o tym, jaką weźmiemy ikonę. Moi drodzy Państwo, jak sami widzicie, mamy tutaj koło fortuny. Troszkę tutaj rzeczy jest zapisanych. E, możecie sobie zatrzymać i po prostu zobaczyć, co tutaj jest dokładnie e, napisane, bo jest tutaj, no nie liczyłem ile, ale jest całkiem sporo możliwości. Nie widziałem chyba jeszcze czegoś takiego nigdzie. Nie wiem, czy jestem pionierem w tej kwestii, ale wymyśliłem coś takiego i uznałem, że to wygląda na coś całkiem przyjemnego. Więc pokażę wam testowo, jak to wygląda. Zakręcę raz i na przykład teraz mi się wylosuje, uwaga, yy, najwięcej strzałów. No to dobrze wiecie, że musiałbym w tym wypadku wybrać kogoś, kto ma najwięcej strzałów. No raczej rozumiecie pomysł tego odcinka. Więc jeśli wam się takie coś podoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie również kanał, będę wiedział, że chcecie podobnych materiałów, bo trzeba kombinować z tą grą, żeby było ciekawie, nie? Więc proszę Państwa, jestem właśnie na ostatnim składzie, żeby go przepalić. Maksymalnie wydałem chyba z siedemdziesiąt tysięcy monet na tego pika, więc ikona Bisu dziewięć trzy plus do wyboru, jedna z czterech kart, którą można wybrać. No i oczywiście zanim wybiorę, to musimy, moi drodzy Państwo, zakręcić. Pozwólcie, że zrobimy to właśnie w tym momencie. Możemy zakręcić kołem fortuny. Uwaga, proszę Państwa, kręci się. Cały czas się kręci, jak nie powiem co w przereblu. Okej, dobra, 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 oj, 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 dobra. Dwójka, musimy wziąć numer drugi z pika z ikoną. Zostawię numer dwa na sam koniec oczywiście, otworzymy sobie wszystkie trzy. Dzisiaj oficjalnie bierzemy numer dwa. Zacznijmy sobie od czwartego wyboru. Gerrard, okej, nie jest źle. Zaczynamy no, średnio, ale to, to mi się podoba. Piku numer jeden, tylko nic dobrego, Casillas dziewięć siedem nie wygląda źle. On naprawdę nie wygląda źle. No nie, dziewięćdziesiąt tysięcy monet. Myślałem, że będzie droższy, powiem szczerze, więc nie ma tragedii. Piku numer trzy, oby coś słabego. Okej, Smith i teraz bierzemy drugą. Drugi pik jest nasz. I teraz pytanie, czy przebijemy do Casillasa? Wydaje mi się, że nie, ale może coś potężnego. Charlton dziewięćdziesiąt cztery wrócił do nas. Wydaje mi się, że on może być chyba nawet najdroższy z tych wszystkich kart tutaj. Kosztuje sto pięćdziesiąt cztery tysiące monet, to mała legenda naszego kanału, więc myślę, że możemy go bez żadnych tutaj problemów po prostu wziąć. Ale trzech Anglików i Hiszpania, Boże. Pewnie wziąłbym Casillasa pod rating, ale Bobby Charlton tak czy inaczej to jest również świetny zawodnik. To jest chyba w ogóle drugi raz, kiedy tego Bobby'ego trafiliśmy, więc no, nie możemy się go pozbyć, na to wychodzi. Więc moi drodzy Państwo, pik z ikoną za nami. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście pora na kolejne stawianko z Betcliciem, partner tego cudownego kanału. Kiedy wstawię ten film, to jutro powinien być finał klubowych Mistrzostw Świata, oczywiście P S G z Chelsea, więc z tego meczu sobie zrobimy dzisiaj taki szybki typ. Oczywiście reklama dla osób pełnoletnich, jeśli jeszcze macie konto na Betclicu, chcielibyście spróbować swoich sił, to link macie klasycznie w komentarzu, w opisie, a przy rejestracji można użyć kodu ALVIN, a my przejdźmy do tego typu, który jest bardzo szybki. Więc moi drodzy, jak mówiłem wcześniej, jest to tak zwane My Kombi, które można utworzyć oczywiście na Betclicu i jest to dosyć złożone. Na sam początek, że wygra P S G cały mecz z wyłączeniem dogrywki, do tego, że oba zespoły strzelą bramkę. Wiem, że to całkiem ryzykowne, bo P S G ciężko jest strzelić gola, ale wierzę w Chelsea, że uda im się to zrobić, ale oby strzelili tę bramkę później niż P S G. Taki jest plan, ponieważ P S G musi tutaj również strzelić gola jako pierwsza, co daje nam łączny kurs trzy dziewięćdziesiąt osiem. Więc moi drodzy Państwo, szybki typ, no bo jak dobrze wiecie, aktualnie są wakacje, ciężko znaleźć jakieś fajne mecze do oglądania czy nawet stawiania, więc pamiętajcie, żeby stawiać z głową za niewysokie stawki, że to są tylko przewidywania, róbcie po swojemu, tak będzie po prostu lepiej i bezpieczniej. I przypomnę, że Betclic macie do pobrania w opisie i w komentarzu przy rejestracji kod ALVIN również można użyć, a my po prostu przejdźmy do dalszej części odcineczka.
Ogólnie rzecz biorąc wyszedł nowy karnet, aczkolwiek wy to widzicie już w sobotę, więc nie będę wam tego...
Gratulacje, użytkowniku.
O, dostałem dwa tysiące expa. O, dzięki. I proszę państwa, pokrótce wam pokażę, jak wygląda ten sezon. Najciekawsze karty to jest pan Martial oraz yy, Garcia, których możemy już sobie zaraz odebrać, tylko będę musiał kupić sobie ten karnet premium. Pokażę wam tylko zawodników, bo tak naprawdę reszta nikogo nie obchodzi. Jesse Lingard, co ciekawe, z chińskiej ligi. E, także mały powrót do przeszłości. Toure, całkiem ciekawie ten Toure wygląda, powiem szczerze. W ogóle bardzo ładny jest design kart Futties. Nie wiem, czy wam się również podoba, ale ja osobiście uważam, że jest taki, no nie jest zły. Tak teraz patrzę, naprawdę te karty, te karty nie wyglądają źle. O, i to jest ciekawe, trzy z pięciu podstawowych stylów gry do wyboru i wydaje mi się, że tam może być Driven, a jeśli będzie Driven, to na pewno wezmę. I jest paru zawodników, którzy, którzy tego Drivena nie mają, więc to jest bardzo, bardzo mi się ten karnet póki co podoba. E, tutaj jakaś Luna, Bombito. Bombito akurat w sumie każdy kojarzy, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, środek obrony, więc no już się nie mogę doczekać, aż będę grał przeciwko niemu. Claudia Pina dziewięć siedem oraz Router dziewięć siedem, więc Router również pamiętamy z początku gierki, kiedy miał kartę w... Nie pamiętam jaką, ale jakąś miał. Jest i Harry Maguire na środkowej obronie oraz y, Juste, Darwin Núñez oraz Marmoush. No jestem bardzo ciekaw, kogo weźmie Damian, bo tutaj mamy taki, taki trochę konflikt interesów. Adama Traore za poziom trzydziesty lub też Barella i Rodrigo, a za ulepszony karnet Wilson i Mendy. I moi drodzy, za poziom trzydziesty piąty mamy, mamy do wyboru dwóch Bellinghamów, młodszy dziewięćdziesiąt osiem z Borussii oraz z Realu oczywiście dziewięćdziesiąt osiem. Raczej będę brał tych braci i prawdopodobnie będę robił ekipkę z samych, samej rodziny. Mam sporo zawodników, którzy są spokrewnieni, więc to jest dobry plan.
Dobry plan.
No i moi drodzy państwo, za ostatni poziom mamy Virgila van Dijk'a lub też paczkę, no ale bądźmy szczerzy, Van Dijk wygląda jak totalny dzik. dziewięćdziesiąt dziewięć obrony, dziewięćdziesiąt dziewięć fizyki. Nie ma się nad czym zastanawiać. Oraz Ginola, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt siedem strzałów, piękny drybling, no i też paczka wymienna sześć razy dziewięćdziesiąt, ale no nie, nie, ja nie, ja nie, nie sądzę, że będę to brał. Tylko teraz powiem, patrzę na to, komu mógłbym dać tego Drivena, nawet białego. Wydaje mi się, że Thierry Henry chyba jest tym zawodnikiem, który powinien dostać ode mnie Drivena, bo on ma praktycznie wszystko, co trzeba, poza właśnie tym Drivenem. Więc to może być pierwszy zawodnik, któremu dam faktycznie Drivena. A jeśli chodzi o skład, no to na razie co, no zagramy sobie ten mecz Thuramem, żeby odblokować mu kotwicę, no i zobaczymy, jak się gra w tym Rival w lidze czwartej. I sobie pewnie jeszcze po meczu zrobimy paczkę z zawodnikiem z czwartej drużyny Shapeshifters. Yy, De Gea na bramce, Bisek, Varane, Gullit, o kurczę pieczony, Minteh, Butragueño. Ej, fajny, fajną ekipę wymyślił, jestem pod wrażeniem. To jest ten Hudlin, który był dosyć często mm, widziany w ewolucjach. To jest brązowa karta, której dosyć sporo osób szukało i ciężko było go na rynku znaleźć, więc to taka ciekawostka, jak ktoś nie wie, kto to jest. Kurczę, chłopaku, spokojnie, ty, to jest dopiero pierwsza minuta, nawet druga. Także moi drodzy państwo, już kiedy ja to wrzucę, będzie chyba jutro właśnie finał klubowych mistrzostw świata. Eee, o Jezu, ale ten Hudlin jest potężny, jasny gwinty. On, on strzeli tutaj gola? Nie, no co ty. No i tak jak się spodziewałem, P S G na luziku przychodzi do finału, no w sensie nie spodziewałem się, że to będzie aż cztery zero, więc w sumie troszkę się cieszę, że Juventus przegrał z Realem, bo pewnie jakby grali z P S G, to nie skończyłoby się to dobrze, to na pewno. No wydaje mi się, że raczej, raczej P S G to weźmie. Byłbym zdziwiony, gdyby Chelsea ograło tak poważnie grające P S G, bo aktualnie z tego co pamiętam jedynym klubem, który zwyciężył z P S G na tych mistrzostwach świata, to jest Botafogo, <laughs> także no kto wie, może Chelsea zrobi to co Botafogo, może nawet z czystym kontem skończą ten mecz. O, siema, Rafinha, dawaj. Cyk, fineska.
Daj sobie spokój. O ty kurde, jaki to jest dzik! To będzie gol. Ja pierdzielę, ty. Teraz już wiem, czemu go tak ludzie ewoluują, że to jest totalny czołg. Jest i Fermin z powershotem, broni Buffon. Kurczę, mocny jest ten gość. Dobra, jest i Simons. Czekamy, czekamy, cyk, cyk. Uderzenie dokręcił. Pięknie, dwa jeden, łapiemy kontakt. Pięknie Xavi Simons. Pięknie. I cyk. Xavi Simons, tak jest! Ale nie, nie wychodź, ty. On wyjdzie, on wyjdzie przy tym remisie, nie? Co za kurwa pet, Jezus Maria. Nie chce mi się komentować takich rzeczy. Naprawdę jej nikt by nie ucierpiał na tym, że ktoś wyjdzie przy remisie nawet po tej pierwszej minucie. Yy, skończyłem Thurama, przynajmniej, to z plusów. Neymar się skończy, kiedy wy widzicie ten film, to Neymar będzie gotowy. Więc spoko. No a Khéphren Thuram już oficjalnie zewoluowany. To jest mój Khéphren Thuram, którego mi się udało po prostu zewoluować. dziewięćdziesiąt sześć ratingu. Fałszyki może nie są jakieś mega potrzebne, ale tiki-taka, haczyk, Pineska, no proszę państwa, no to jest, ja jestem dumny, naprawdę jestem dumny, niedługo dobiję do dwóch tysięcy spotkań tym Thuramem. Ja po prostu kocham te karty, naprawdę się, ja już troszkę się od niego uzależniłem, jestem też dużym fanem tego zawodnika w prawdziwym życiu, więc nie widzę minusów. To, moi drodzy państwo, składzik gotowy na ulepszenie czwartej drużyny zmiennokształtnych. Absolutnie nie mam pojęcia, kto jest w tej drużynie, bo było tych drużyn cztery i nie pamiętam, kto był w ostatniej drużynie, więc chyba Kingsley Coman, jeśli dobrze pamiętam, więc taki Coman mógłby wpaść. A będzie to jakiś zawodnik, dobra, kto to będzie? Lewa obrona? Z Bośni i Hercegowiny, to jest Kosowo, <laughs> przepraszam. To jest Zegrowa, ja już go chyba mam, albo przypaliłem. Albo go mam, albo przypaliłem, już nie pamiętam. Ale jest to w rzeczy samej pan Zegrowa dziewięćdziesiąt pięć. Jest to duplikat, więc no, bez rewelacji. O, Juventu, Juventusiarz z Juventusiarzem. No i proszę państwa, o to mi chodzi. O to mi właśnie chodzi. Konate na bramce, Berbatow, Mamardaszwili, okej, Messi to odsik, no dobra. Hazard, Kaka i Rafael Leon. No bardzo ładna ekipa, muszę przyznać, że tutaj kolega złożył całkiem niezłą ekipę. O, leż błąd tego zawodnika. Będę musiał to chyba skrzętnie wykorzystać. Luis Suarez na zielono. No i to musi być bramka. No sorry, no gość mi po prostu oddał piłkę. Trzeba było coś z tym zrobić. I mamy jeden do zera. A może Willy? Zaszka! I mamy dwa zero. To jest pewniak. To jest po prostu pewniak. Jak lecisz sam na sam, uderzasz Zachą Drivena, to po prostu nie może nie wpaść. Podanko. Luis Suarez. Xavi Simons. I mamy trzy zero. I mamy Rage Quit. To, moi drodzy Państwo, kupujemy karnet za tysiąc F C Points, dzięki czemu możemy odebrać już e, na pewno style gry, które nikogo nie obchodzą, ale możemy też odebrać albo Garcia, albo Martiala. I wiecie co, ja chyba wezmę pana Martiala głównie przez to, że raczej bardziej się Martial kojarzy z tym, że w siedemnastce był absolutnym dzikiem. O! Kalimuendo, siema. Otwierałem jakąś paczkę dwa razy osiemdziesiąt trzy za, za codzienne granie i Shapeshifter z Kalimuendo wleciał. Miło, przyda się pod jakieś przypałki w przyszłości. Żeby nie grać ciągle tym samym, to sobie stestujemy pana Martiala. Futties oczywiście, zobaczymy, jak będzie grał. No pewnie Suarez będzie lepszy, ale no, dajmy mu zagrać, tak? De Gea na bramce, Lukaku, Vieira, Mateus, Maradona, Ings siedem... Wow, jakie staty ma ten Ings, co to w ogóle za skład, nie? No, co to za podanie? Jeszcze ten Ings mi bramkę strzela. Ty, siedemdziesiąt siedem ratingu, driveny, sprint, podcinki, dziewięćdziesiąt pięć temp. Co to za karta w ogóle, że, to ma, że on ma, że on ma siedemdziesiąt siedem ratingu, to jest <laughs> bardzo logiczne, muszę przyznać.
Mm. Okej, to jest bardzo fantastyczna bramka. Dobrze, niedobrze, będzie trzy, broni Buffon i gość naprawdę jest ogarnięty. Piękna akcja. Zaszka. To musi być gol. Ja mówię, jak on strzela drivenem, to musi być gol. No nie ma innej możliwości. Wracamy. Antu, y, Martial. Może on... Kurde, myślałem, że jakoś się tak piłkę odbije pod jego nogi i dobije, nie? Ale może jeszcze tej ładna akcyjka Driven, Zaha. No i dobrze wiecie, jak to jest, nie? Mamy znowu comeback z dwa zero na dwa dwa. Moi drodzy Państwo, za ciosem lecimy. Uuu, Martial się urywa. Martial is away i to będzie trzy do dwóch. Antony Martial, dziękuję bardzo.
Skrtel here. Oh, yeah!
Martial will be the best in the world.
Nie mam pojęcia, co się właśnie stało. Naprawdę, po prostu naciskałem cały czas kółko, żeby był ten strzał i Martial sprawił, że jakoś znalazł miejsce, zdobył hat-tricka i mamy kolejny rage quit. Także naprawdę <laughs> całkiem zabawny mecz. Tak czy inaczej udało się wygrać, mamy kolejne zwycięstwo, więc razem punktów zdobyliśmy dzisiaj sześć. Więc zobaczmy na sam koniec, czy będzie coś fajnego. Nie zarobimy pieniędzy niestety. A tym walkoutem będzie Thibaut Courtois, Trencik. No dobra, nie jest źle. Fajny fodder wleciał. Więc moi drodzy Państwo, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, do usłyszenia. Miłego dnia Wam życzę. Adios.